Kiedy ostatnio się spotkaliśmy, mówiłeś o materiale na nową płytę. Czy ten materiał powstaje?
Tak, ale wiesz, to jest nie takie proste. Przynieśliśmy około 5 pierwszych propozycji, one zostały tak troszeczkę dotknięte. Przyszedł Bogdan Olewicz, który będzie pisał teksty i tak troszeczkę kręcił nosem. Także podejrzewam, że tych propozycji trzeba będzie przynieść więcej i mieć tego materiału no sporo, żeby go wyselekcjonować, żeby nadać kierunek i określić, w jaką stronę właśnie ta płyta ma pójść. Czy to będzie płyta bardziej balladowa, czy rock'n'rollowa, z jaką ilością instrumentów, z jakimi instrumentami, jaka w formie, jaka w treści. Ale ten niepokój już jest zasiany. Mam nadzieję, że okres jesienno-zimowy to jest taki okres spokojniejszy. Nie ma tylu koncertów, będziemy sobie te próby robić. Nie goni nas nic, nie musimy przecinać wstęgi typu 22 lipca czy 1 maja, jak kiedyś w PRL-u. Będziemy robili na tyle sumiennie i skutecznie, żeby ona była fajna.
Niedawno rozmawiałem z Grzegorzem Stróżniakiem. Oni w tym roku obchodzą swój jubileusz i mają taki utwór, który jest ich hymnem. Wy też, Perfect, mówię wy, <laughs> a nie wy, Grzegorzu. Macie swój hymn, autobiografię. Do kogo teraz będzie kierowana muzyka, do kogo teraz będzie kierowana płyta, kiedy nie ma już tych czasów, gdzie jest się ciągle w opozycji, a rockman to jednak bohater romantyczny, który musi być w opozycji do rzeczywistości, która go otacza.
Rzeczywistość nie jest taka różowa i tak się wydawało. Nieśliśmy ten płomyk nadziei i wolności, że będzie tak cudownie, że będzie tak niebiańsko. Nie jest. Widzimy brak honoru ludzi, polityków. Takiej troski o kraj, kariery, które powstają z dnia na dzień. Tumiwisizm, taki chłód, cynizmu cała masa. W związku z czym tematów do napisania na pewno nie zabraknie. Ludzie jednak przychodzą na koncerty Perfektu i nawet jeżeli nie znają słowa Pepe, bo co Pepe, to kiedyś było piwie, że tego piwa nie było. Kto dziś może pamiętać takie czasy z tych młodych, jak masz 300 rodzajów piwa w każdej temperaturze. Ale przychodzą, bo muzyka rockowa jest muzyką chyba najbardziej autentyczną, jaką sobie można wyobrazić. Muzyka popowa jest już przefiltrowana, wycukrzona, z tym nieodłącznym baletem. Te treści nie są do końca takie ważne. Ważny jest ten obrazek, takie wrażenie wzrokowe. Używa się często playbacku. Muzycy rockowi muszą zawsze grać autentycznie. Lepiej lub gorzej, ale zawsze jest to jakaś tam część prawdy.
Muzyka rockowa jest nie do odtworzenia niekiedy na scenie.
No właśnie, w związku z czym ja widzę, jak dużo ludzi do nas przychodzi i to takich, no wiesz, 16-18-latków. Właśnie trzecie pokolenie. Także ja sądzę, że muzyka rockowa będzie się miała zawsze dobrze. Może media nie są takie łaskawe, bo nie ma sensu stricte na przykład radiowego kanału rockowego, a przecież na świecie istnieją I pewnie tak będzie i w Polsce.
No niektóre się chcą nazywać rockowe.
No ale to tak wiesz, no teraz tylko słupki słuchalności są ważne i oglądalności. W związku z czym jest taki ukłon w stronę słuchacza czasami zbyt głęboki, bo dzisiaj słuchacze często decydują, co leci w radio, a kiedyś Marek Niedźwiecki i Piotr Kaczkowski namawiali ludzi do słuchania dobrej muzyki, a dzisiaj ludzie jakieś playlisty decydują, co w tym radio ma być, w związku z czym sytuacja się odwróciła.
I nie pół biedy, jeżeli to są słuchacze, jeżeli kompanie muzyczne decydują, to jest sprawa już chora.
No i wiesz, jeżeli przychodzi klient z reklamówką pod tytułem, nie wiem, chce sprzedać 100 milionów spinaczy biurowych i mówi, bardzo proszę, ja chcę mieć między reklamami tych spinaczy tych i tych i tych artystów. W związku z czym tu jest w ogóle sytuacja trochę taka jak z mrożka, no ale...
W ogóle najlepiej jakby artysta o spinaczach śpiewał.
<laughs> Ale no musimy to przejść, no.
Ten spinacz zepnie cały świat.
<laughs> Oto ładna puenta. <laughs>
Możemy z siebie już się tylko śmiać. Los nie rozpieszcza nas od lat. Wczorajszej biedzie nową suknię dał. Nadzieja przy nadziei trwa. Naiwność taka, że aż miary brak. Nagrodą była za nasz sen. Do nieba schody i zwycięstwa znak. A teraz z ran liżemy się. Agresją w okna dyszy sprzeciwka blok. W podwórkach dalej rośnie strach. Więzieniem marzeń wciąż pieniądze są. Skrzydła rozwinąć, ale jak?
Powiedzmy teraz znowu smutna sprawa, dlaczego wszystkie wartości, takie jak właśnie jak miłość, jak uczciwość, gdzieś tam poszły do lamusa i wydają się niekiedy śmieszne ludziom młodym i niemodne.
Chyba to, co oglądamy, to, co widzimy, to, co funkcjonuje na takim, na skórku nas jako ludzi, no to jest oczywiście błyskotki. Czyli właśnie to takie zagonienie się w sukces, jakby sukcesem nie był spacer na przykład z dzieckiem i wytłumaczenie mu pewnych rzeczy. Tylko sukcesem jest kupić sobie trzeci samochód. A przecież mylimy pojęcia. Myślę, że tutaj brak nam autorytetów. Ludzi kochających i potrzebujących miłości jest zdecydowana większość. Chcemy mieć przyjaźń, chcemy się czuć bezpiecznie, chcemy być przytulani. Tylko jesteśmy po prostu tak zapędzeni tą codziennością i takim wyrzęciem tej duszy i ciała do spodu, do ostatniej kropli jakiejś radości, że często po prostu nie mamy siły. Uczymy się egoizmu, uczymy się tak zwanej asertywności.
Zapominając, że przecież życie wśród ludzi jest najpiękniejszym wyzwaniem, najpiękniejszą przygodą, bo każdy dywan się może znudzić, długopis Mont Blanc będzie za chwilę bezużytecznym sprzętem, zegarek może kosztować 100 tysięcy dolarów i gówno z tego wynika. No trzasnę tym zegarkiem i go nie ma. Wywrócę się na bani. Buty widziałem takie ładne w Londynie, no kosztowały 1000 funtów, ale gdybym się znalazł w sytuacji, w której na przykład wlazłbym w gówno, to bym je musiał od razu myć, no. 6 tysięcy złotych buty stary, to jest przecież paranoja. I tak dalej, i tak dalej.
Albo nieść je w rękach.
Albo niesie się w rękach, jak się nosiło kiedyś. <laughs>
No tak, paranoja jest dookoła, ale czy ty masz jeszcze jakieś, czy zostały ci jakieś ideały, czy jest ktoś, kto jest albo był dla ciebie ideałem? Wzorcem.
No wiesz, wzorcem jest moja żona, moja córka. Takim, natomiast wzorcem byli oczywiście rodzice, czyli najbliżsi. Ale ogromnie lubię i mam zaufanie do tego, co mówi, co myśli Adam Michnik na przykład. Jeżeli chodzi o ludzi, którzy byli w polityce, tworzą i są jacyś opiniotwórczy. Niektórym się Adam nie podoba z jego poglądami, z Gazetą Wyborczą. Ale mam do tego człowieka zaufanie. Raz z nim miałem przyjemność i zaszczyt być. Rozmawiać chwilę, piliśmy na jakiś tam lekki alkohol. I z tego człowieka bije prawda. Podoba mi się jego przekonania. Natomiast tak generalnie, no oczywiście miałem ideały, ale to czysto literackie. Zawsze to był Winnetou.
Czyli Karol May.
Karol May.
Sprzedajmy wszystko, co się sprzedać da. Na bilet będzie i na chleb. Niebieski pociąg niech wywiezie nas za 8 gór i 8 rzek. Za horyzontem szczęście po ziemi mknie, za horyzontem tęcza śni. Będziemy w pościel białą zjeżdżać z niej i kochać się jak jeszcze nikt. Zamykam oczy, widzę przestrzeń, co w nieskończoności znika gdzieś. Zamykam oczy, w myślach stawiam dom. Pod słońcem tyle miejsca jest.
Co najbardziej, najbardziej lubisz jeść i potrafisz to przy okazji przygotować?
Prawdę mówiąc, lubię rzeczy proste, polskie, pachnące, które niestety ktoś przygotował, czyli dobry masaż. Często w hotelu na przykład, żeby uniknąć, zawsze jakiś tam frunie komentarz w restauracjach hotelowych. A, dzień dobry, panie Grzesiu, a może autograf, a może zdjątka, ja co u pana. Przy jedzeniu nie zawsze mam ochotę rozmawiać. I często idę do jakiegoś takiego normalnego sklepu. Staram się wybrać sobie kawałek pachnącej kiełbasy, bułkę, piwo zimne, gazetę, pół pomidora, mały serek topiony i to jest mój posiłek w hotelu. A jeżeli Zdarza się okazja gdzieś, gdzie mogę zjeść jakieś rzeczy, nie wiem, no frykasy lepsze, to lubię dary morza. Lubię ryby. Nie wiem, no byliśmy w zeszłym roku w Japonii na Expo 2 tygodnie i ja przez 2 tygodnie jadłem sushi. Po 5 razy dziennie, nieduże porcje, ale na różne sposoby i generalnie mi się w ogóle nie, to sushi nie nudziło.
Na różne sposoby.
Moja żona, którą zaprosiłem na ten wyjazd, narzekała, że brak jej ziemniaczków, kapustki, kotlecika mielonego. A mnie absolutnie nie. Mógłbym mieć ryby chyba też długi okres czasu. Zdarza nam się być gdzieś nad morzem, to potrafię jeść ryby 3 razy dziennie i też mi się nie nudzą. Natomiast to, co przygotowujemy czasami z żoną, żona bardzo dobrze gotuje, ale nie robimy wyszukanych potraw. No to wczoraj zrobiliśmy razem gołąbki, które dzisiaj zawiozłem jeszcze po drodze Patrycji, <laughs> którą czasami zwalniamy z obowiązku gotowania. Jej jadąc do Warszawy podrzucam jakieś przygotowane mięsko, ona sobie dogotowuje ziemniaczki, ma gotowy obiad. Natomiast no, Patrycja uczy się gotować.
Zdrowo.
Wychodzi to coraz lepiej, ale jest młodą, bardzo zajętą damą. Wspina się po szczeblach i dojdzie do szczytu, mam nadzieję.
No wiadomo, że nie zatrzyma jej nikt. Kuchnie świata. No właśnie, mówiliśmy przed chwilą o kuchni japońskiej. Czy jeszcze jakaś kuchnia, na przykład indyjska, cię absorbuje i no, jesteś pod jej urokiem?
Powiem ci szczerze, że moja mama zawsze o mnie mówiła wełna, nie wełnę, byle kicha była pełna. W związku z czym byłem wszystko żerny jako dziecko i taki zostałem do tej pory. Właśnie nie ma potrawy, której bym nie lubił. Byliśmy w Indiach 11 lat temu i bardzo mi ta kuchnia smakowała. Tam jest, wiesz, z higieną troszeczkę nie do końca, w związku z czym ta kuchnia jest ostra. Myślę, że to jest sposób na to, żeby te bakterie pokonać. W związku z czym kiedyś jechaliśmy pociągiem 14 godzin. No i niestety tam nie ma warsu. Nie zawsze jest.
Nie podczepili.
Natomiast na dworcu w jakimś mieście, ten pociąg się zatrzymał tam co godzinę, co półtorej, stoją ludzie z jakimś tam jedzeniem. No ja wyskoczyłem na ten dworzec, ale patrzę, że trzyma facet Hindus jakieś bułeczki z jakimś farszem, ale na tych bułeczkach siedzi tam ze 40 much. <laughs> Dużych i tłustych.
To znaczy, że smaczne.
W związku z czym Krysia powiedziała, że tego w życiu nie ruszy, a kupiłem te 40 bułeczek i z kolegą żeśmy je wszystkie zjedli, nic tam się nie stało, ale jest bardzo pieprzne. Bardzo lubiłem kuchnię chińską. Będąc w 90 roku, pierwszy raz w Nowym Jorku, pamiętam taką wizytę w Chinatown i różne ślimaki w takich sosach. Lekka kuchnia, niezbyt tłusta, bardzo smakowita, ale nie tak łatwo dobrego Chińczyka. Amsterdam, Nowy Jork, tak. W Warszawie jakoś, nie wiem, nie trafiłem na dobre chińskie jedzenie.
Podróże, małe i duże.
No, rok zeszły to był w ogóle rok podróży. Myśmy zaczęli w lutym, polecieliśmy do Australii, Sydney, Melbourne. I to była no, piękna wizyta. Świetni ludzie, piękne kobiety, o obfitych kształtach, dość wyzwolone, prowokują mężczyzn. Troszkę inaczej niż w Stanach Zjednoczonych, gdzie jak się patrzy za długo w dekolt, to można albo dostać w ryj, albo 2 lata, albo jakieś ciężkie odszkodowanie. Dużo kangurów. <laughs> No i misie koala przesympatyczne, które po prostu mętnym wzrokiem to dokładnie tak, jakbym opruszył 3/4 tak po jakimś bardzo udanym festiwalu i patrzył sobie w lustro, dokładnie tak wyglądają misie koala.
Patrzą mętnym wzrokiem.
Fajna kuchnia, fajni ludzie i bardzo przyjazny klimat. Taki umiarkowany, stąd sporo ludzi, którzy planują sobie wyjazd na przykład na emeryturę. Gdzieś tam pojawić się w Australii, w kraju świetnych dróg, pięknej zieleni, zadbanej i względnego spokoju. Nie jest tak nerwowo, nie ma takiego napięcia jak w Stanach Zjednoczonych. Jest bardziej przyjaźnie. Przez to może bardziej sennie. Młodzi ludzie czują się czasami zbyt sennie, w związku z czym wymyślają sobie różnego rodzaju zabawy. Potem była Japonia. Wizyta na Expo i 2 koncerty. Graliśmy utwór Chopina, bo był koncert chopinowski w różnych wykonaniach jazzowo, rockowo, popowo, klasycznych.
To był Chopin, jaki utwór?
To była etiuda, ale chyba C-moll, jeżeli nie mylę tytułu. No i bardzo fajnie to wyszło, zresztą świetne grono wykonawców, bo Leszek Możdżer, Ania Jopek, Urszula Dudziak, świetni muzycy i piękny klimat. No po czym trzeba się przyzwyczaić na przykład do tego, że ludzie reagują najgoręcej i najpiękniej na twoją muzykę, kiedy zamykają oczy i się lekko kulą. Trochę odwrotnie niż w Europie, w związku z czym bałem się, że gramy tak pasywnie i tak nie trafiliśmy w gusta publiczności, że oni śpią, a to był najwyższy, najwyższy rodzaj uznania i zachwytu.
Że wszyscy posnęli.
No i powitania w sklepie. To jest po prostu coś niebywałego. 4 czy 5 dziewcząt, które obsługiwały sklep średniej wielkości. Kiedy przyszedłem już tam drugi raz jako stały gość i to było takie, no, wyróżniało mnie spośród innych. Byłem głośno witany po japońsku długimi zdaniami.
To znaczy, witamy pana serdecznie w naszym sklepie.
<laughs> Dziękujemy za zaufanie. W związku z czym było super. Potem były Stany Zjednoczone. Na wszystkie trzy wyjazdy zaprosiłem małżonkę. Było nam bardzo miło. I to było zachodnie i wschodnie wybrzeże. Czyli Nowy Jork, Chicago, a potem Los Angeles. Udane koncerty, pełne sale Polaków. Wycieczka do Las Vegas. W Las Vegas oczywiście jednoręcy bandyci. Zostawiłem żonę na 2 godziny, dałem jej $300. Przegrała je w pół godziny. <laughs> Więcej już nie dostała. <laughs> Chciała siedzieć do rana. W związku z czym siłą musiałem żonę zaciągnąć do pokoju hotelowego.
Żyłka hazardowa, hazardowa.
Tak się w niej odezwało, że cieszę się, że nie mieszkamy gdzieś blisko przy tych jaskiniach hazardu. No i sporo podróży jeszcze po kraju, ale no generalnie trzy wycieczki na trzy różne kontynenty.
Jak dziś się najmilej w kraju koncertuje, bo mnie zapytano kiedyś, jestem przy okazji różnych imprez w różnych częściach kraju, zapytano mnie kiedyś, gdzie są najmilsi ludzie. Ja powiedziałem, że na południu i na północy, tak jest najprzyjemniej, tu w centrum bywa różnie.
To jest prawda, że na przykład, nie wiem, robiliśmy kiedyś taką trasę z radiem RMF FM. Gromadziły wszędzie te koncerty masę ludzi. Gdzieś tam w Krakowie, nie wiem, 20-30 tysięcy. W Gdańsku 60, 80, 100. W Warszawie 5. Nie wiem, może Warszawa proponuje tak dużo atrakcji, że ludzie są rozproszeni, bo jest dużo muzeów, jest dużo koncertów, jest Filharmonia, Teatr Wielki, teatry czynne. I może w tych miastach mniej ogranych, gdzie jest mniej propozycji, przychodzą częściej, ale jest coś na rzeczy, że gra się na południu i na północy chyba sympatycznie, jak w centrum.
U górali zwłaszcza, prawda?
<laughs> Tam super, zadzierżyście.
Powiedzmy jeszcze dwa słowa na temat tego, jak lubisz wypoczywać. Czy masz jakąś pasję? No wiem, że jeździsz rowerem po lesie, tak? Im szybciej, tym lepiej.
No ale to wiesz, to sam. Natomiast potem to już z małżonką trochę wolniej i najchętniej dwa zimne browarki i w las. Wiesz, to jest takie kojące.
Gdzieś wyczytałem, że przez 6 lat byłeś stałym bywalcem jakiegoś klubu kulturystycznego.
No chodziłem tak, na siłownię regularnie w Józefowie.
Leszek Bylinka był trenerem, no ale tak już sumiennie, bo ja musiałem być co drugi dzień i nie było zmiłuj się. No myśmy się umówili, że on nie trenuje, a ja wykonuję jego polecenia bez mrugnięcia powieką. I w zeszycie miałem zapisane, co robiłem wczoraj. Nie wolno dzień po dniu ćwiczyć tych samych mięśni. W związku z czym no, trwało to 6 lat. Potem się odezwała taka kontuzja kręgosłupa, której się nabyłem kiedyś skacząc do wody. Przestrzegam młodzież przed skokami, bo to się może skończyć tragicznie. U mnie się skończyło na szczęście tylko kontuzją. Wprawdzie poważną, ale taką, z którą można żyć. No i już tych ciężarów i tych obciążeń nie można było serwować, ale jeszcze czasami mam w domu po prostu hantelki, jakieś tam gumy do rozciągania. Próbuję to ciało trzymać w ryzach. Ale jest jedno uczucie, jest kiedy zmęczenie takie psychiczne, pokoncertowe, to takie 1,5-2 godziny wysiłku fizycznego daje poczucie spokoju.
Odstresowuję.
Odstresowuje, masz takie poczucie, jakby to była już historia.
Jakbyś komuś dokopał.
Jakbyś komuś dokopał, kogo nie lubiłeś, a komu się należało.
Dobrze, i powiedzmy jeszcze na koniec, co wkrótce czeka ciebie i Perfect.
Ja myślę, że stabilizacja, która nie jest takim gnuśnięciem i nie jest to rutyna, ale mamy sytuację przewidywalną, czyli Adam Galas, menadżer, sprawy formalne załatwione, technika, która nam już dobrze służy, możliwość realizacji różnych pomysłów, różnych happeningów, różnych koncertów, perspektywa oglądania świata, co zawsze jest nęcące. Mamy zamiar właśnie zagrać koncert w Maroku, w Marrakeszu, słynnym miejscu, gdzie tam bujali się i Hendrix, i Lennon, i tam paru innych świetnych muzyków. W związku z czym to, że każdy koncert przynosi ci adrenalinę, jest nieprzewidywalny, bo zawsze ma inną dramaturgię. To jakaś taka perspektywa, wiesz, jeżeli Stwórca da nam jeszcze siłę i nie powie jutro, już się zmęczyłeś, chodź do mnie, to mam nadzieję cieszę się jeszcze na parę lat pracy.
No tak, tak jak w tej pięknej balladzie Niepokonani, prawda?
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Nie wiem, miernikiem w muzyce to jest to, że się nie ma nowych piosenek. A przecież twarze są poorane i zmęczone wiekiem, trochę używkami, ale dusza jest zawsze młoda.
I przekaz jest szczery i prawdziwy i mam nadzieję, że dzięki temu będziecie jeszcze długo słuchać, oglądać. Mam nadzieję, że w dobrym zdrowiu. Grzegorz Markowski był dzisiaj moim gościem.
Gorąco pozdrawiam, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Zamykam oczy, widzę przestrzeń, co w nieskończoności znika gdzieś. Zamykam oczy, w myślach stawiam dom. Pod słońcem tyle miejsca jest. Zamykam oczy, widzę przestrzeń, co w nieskończoności znika gdzieś. Zamykam oczy, w myślach stawiam dom. Pod słońcem tyle miejsca.
Zamykam oczy, widzę przestrzeń, co w nieskończoności znika gdzieś. Zamykam oczy, w myślach stawiam dom. Pod słońcem tyle miejsca jest. Dla nas jest.